Hey, hey, mother. Hey, hey, Flintstone, what's poppin'? What you doing here, brother? What the f***? <laughs> Flintstone! My brother! Dobra, nie po polsku gadaj.
Trip.
Dawaj, jaki trip, brother?
Sylwester, wiesz.
Ty pisałem do ciebie SMS-y. My tu ogarniamy biznes, you know, bro. Ty słuchaj, ogarnij swoje sprawy, dzwoń do mnie za 15 minut, 20, ustawimy się kawę na pączka, mordzia. To ty masz załachę na sobie.
Do roboty jadę.
Patrz ten drip, look at this drip, trap, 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 bamba clat, show me a boy, big drug from the West Cash. Dzwoni do mnie za 20 minut, Rosja, brother, i wydwaniamy się. Nie będę tu gadał na przypale. Jak ty wyglądasz? 20 minut do mnie dzwoń.
Krzaki mam ten? O, nie, ten.
Bo ktoś skoczył do krzaków, tak?
Raczej nikogo.
Coś tam jest, coś tam.
Odpalam.
Kontakt na 12.
Skąd nie żyje?
Okej, to ja, nie walcz. Cofaj, cofaj.
Przyjął. Spokojnie, twoim kolegom nic nie będzie. Ta amunicja nie jest aż taka ciężka jednak, jaką wygląda.
15 przeglądarek. Przestań już tego konia. Wyszukaj kilka mamusiek. Lepsza stara żadna.
Macie wrażenie czasami, że ten człowiek jest jakiś głupi jak but? Trzy auta już mu przejechały i nie jest w stanie stapować NPC-ta. Podejście czwarte. To jest idiota. To jest debil.
Tfu, tfu. Nic nie mówiłem, Antosiu, co? Co, kochanie, się stało? Siusiu, no to leć, Siusiu, szybko, już ci zapalam światło. Ale wparowała w idealnym momencie. Ja cię kręcę. Jej tatuś nic nie mówił, kochanie.
No to jedźmy na... Daj mi to, daj.
A! Ała! O!
Wszystko okej?
A tak.
Się jeden obok drugiego, podchodź tu, Montana.
Mhm.
Zakuj jeden drugiego. Stań obok niego, nie podchodź do mnie.
Powiedzieć zakuj jeden.
Stań obok niego, zakuj teraz tego.
Albo tutaj, tak?
Zakuj go.
To możesz mówić, który którego, bo ja już nie wiem jak...
Którego? Montana Blondasa.
Ja Blondasa. Ja Blondasa zakuwam, okej, pewnie.
Dobra, zakuj mnie.
Kuję Blondasa. Blondas ucieka, Blondas ucieka, powtarzam. No ała! A.
A wiesz co, wydaje mi się, byłem dzisiaj rano, chciałem zobaczyć, wiesz, czy się wysuszy i mówię, sprawdzę jeszcze traka swojego. I mam wrażenie, ale nie jestem przekonany, czy to był on, ale wydaje mi się, że widziałem go na tym, na spocie, jak laskę za crowbara. No, wydaje mi się, że widziałem...
Adam?
Tak, to wydaje mi się, że to było.
O laskę za crowbara?
Tak.
Wow, owa.
<laughs> Diables 1-1, 1-1 Diables.
Trzeba crowbara. No chyba, że chujowo laskę zrobi.
Nie wiem, trzeba by z nim pogadać. Roleplayowych odklejek to miałem tylko jedną taką sytuację w Uberze. W momencie, kiedy zamówiłem sobie Uber Blacka. Jechałem, słuchajcie, z pracy, byłem dobrze ubrany, garnitur, walizka taka, którą dostałem na urodziny, walizka taka czarna, skórzana. Wsiadam, dzwoni do mnie jeden z moich dawnych znajomych z Grand Theft Auto 5 Roleplay i mówi, że Arkadio nas chce No i odbieram ten telefon, rozmawiam z nimi, mówię, słuchaj, to tego jak Arkadio chce na to trzeba go dziś od... No. Ja niedługo będę i działamy. No i powiem wam szczerze, że Uberowiec, spotkaliśmy się wzrokiem tylko i wyłącznie w lusterku i później już tylko chwycił mocno kierownicę. Ja powiedziałem, przepraszam, wie pan co, ja rozmawiam o grze. On mówi, tak, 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 tak. I tyle.
To z tym blacharstwem to żartowałyście, nie?
Nie, jesteśmy głosiarami.
Ale, no tak. Zobacz, jak to brzmi. Mocno, co? Co?
Tak, mega mocno, no.
Co się drapiesz? Łeb byś umyła, nie swędzicie?
Nie, nie.
No zobacz, jak to brzmi.
Mhm. O, brzmi.
Alarm, ten pies może cię zaatakować.
Siema, przyprowadziłem pimpka.
<laughs> A to co, weź go wrzuć do bagażnika.
Głaskam go, pa. Grzeczna psina. Ty k***a, tutaj.
To coś tu? Ale gdzie ja mam tego szukać?
Grzecznie.
Search quietly because you...
O, bierz go! Bierz go! Poszedł! Bierz go, bierz go, bierz go! Dobrze! Bierz go!
W nogę!
Bierz go, bierz go!
O, weźcie tego psa, weźcie tego... No, co ty zrobiłeś? Katastrofa! O Boże, stracimy urządzenie!
You know what? You look very nice today.
Thank you. I'm in my work uniform.
Yes.
Thanks. You look like a creepy old man I'd find at a bar.
What? I thought you liked me like a creepy old man.
But in like
Drugi też biega tu piętro, samo piętro. Uwaga, w plecy może mieć szef.
Kod siódmy, kod siódmy.
30-latek cię porobił!
Wiersz o miłości. Myślał o nim rano. Myślał o nim wieczorem.
Był dla niego miłością, a jednak też potworem. Myślał o nim w szczęściu, myślał o nim w bólu, wciąż myślał o nim, o swoim żulu.
Żulu.
Tak.
Żulu, żulu, żulu.
Ach, już się pytał, ile mamy kasy. Nie chcę mu się przyznać, zarobiliśmy, no. Znaczy, ty masz 6 koła, no ale w porównaniu do jego 51 tysięcy to jest, to wiesz, to jest dużo.
No, 51 tysięcy jest bardzo dużo pieniędzy.
Ma 51 kapci.
Ale pytanie, czy on potrafi robić potrafi ci zrobić kopyto, otworzyć coś łomem. Wiesz, chłopak może mieć pieniądze w dwie lewe ręce. Ja może nie mam pieniędzy, umiejętności, zaradność, mam języki i tak dalej. Więc wiesz, że też znałem takich bogatych, pieniążki mieli, a gugu gaga, gugu gaga. A widziałem chłopaków bez ojców, bez pieniędzy i świat potem mieli u stóp, więc tam daruj te gadki, kto ma ile kasy.
Yeah, we're gonna be aware. Thank you so much. Take care, bye.
Strasznie cicho mówiła, strasznie.
To the medal i jadę. Teraz
Daj mu, daj mu, daj mu!
To the medal!
To the medal!
Gdzie masz pancie? Ale dzisiaj były zapasy. <laughs> Mój wielkoludzie. Teraz akurat mówię do swojego widzowie. <laughs> Nie, żartuję. Fine, I'm fine.
Jedwab to jest.
Ja byłem świadkiem tego, jak kiedyś u nas jedna pani za karę musiała zrobić szefowi.
<laughs> Przepraszam jeszcze raz, jak?
Jestem w stanie zapłacić karę. Szefie.
Powtórz.
Zapłata albo w pieniądzu, albo w...
Ty byłeś świadkiem, jak w tym biurze Jedna pani musiała zrobić...
pracy. Nie, w tym nie.
A, nie w tym.
U nas, Mówię.
w tym. To czemu powiedziałeś w tym?
Nie no, że w szefa. Ale u nas, w Vice City.
Aha. Czy ty chcesz... Coś ty...
Nie no, jak nie, to ja tylko daję opcję.
Sandałowi. Ja mam byłego męża.
Nie,
Nie.
Sandał jest oficerem.
Ja mam byłego męża, Sandałowi możesz. No i git. On jest moim tym, przedłużeniem.
Kim? Nie, Sandałowi nie. To ja odrobię to na służbie.